Czekający nas mecz to zdecydowanie najważniejsze spotkanie tej fazy rozgrywek. Z dużą przyjemnością zapraszamy na to spotkanie. Witają Państwa Dariusz Szpakowski.
I Jacek Laskowski, witam Państwa.
Dziś zobaczymy Arkę Gdynia grającą przeciwko Wiśle Kraków. Tak prezentuje się skład i ustawienie drużyny gospodarzy. Zespół zagra w tradycyjnym systemie cztery pięć jeden z jednym tylko napastnikiem.
Takie ustawienie jest wbrew pozorom dość elastyczne, bo oprócz ewidentnego egzekutora cała druga linia to potencjalni uczestnicy akcji ofensywnej.
Czy po tym strzale będą prowadzić? Ale nic z tego nie wyszło. Obrona wyjaśniła sytuację. Dobrze przeczytał podanie i w porę zareagował. Bardzo ładne podanie. Piłka za plecy obrońców. Wulnet Basza. No, musi uważać. Jesus Imaz. Wspaniałe podanie, ale szansa. Uderza. Michał Nalepa. Ankur. Dobra pozycja do oddania strzału. Powinien grać w pole karne. Ma na skrzydle dużo swobody. Zwycięsko z tego starcia wyszła jedynie piłka. Precyzyjnie zagrana piłka, obrona przelobowana i zaskoczona. Ależ technika. Wspaniale przechwycił. Kapitalna interwencja w porę, przeciął to podanie. Powoli, z rozmysłem, ale precyzyjnie czekają, aż nadarzy się szansa do strzału.
Jest przejęcie i mają szansę. No, zażegnali niebezpieczeństwo. Dobra akcja skrzydłem, szansa na dośrodkowanie. Wspaniałe podanie, dobra okazja. Ależ gorąco, ależ tutaj się przed chwilą zrobiło niebezpiecznie. Gdyby nie ta interwencja, mielibyśmy bramkę.
Bardzo dobre ustawienie i wyczucie intencji strzelającego, no ale od tego właśnie są obrońcy.
Ładne, udane przejęcie, rywal traci piłkę. Ankur. Michał Nalepa. Piłka trafia do przeciwników. Dobrze antycypował intencję podającego i mają piłkę. Atak przerwany, jest spalony. Ankur. Blisko pole karne. Akcja skrzydłem, dobre podanie. Jesus Imaz. Może teraz wykorzystać lukę na skrzydle. Piłka w pole karne, są tam koledzy. Niestety nic nie wyszło z tego dośrodkowania. Aj, teraz strata. Czy dojdzie do tego prostopadłego podania? Troszkę się pospieszył z tym wyjściem, szkoda. Była świetna sytuacja do zdobycia gola, ale jest spalony. Michał Nalepa.
Jesus Imaz. Szansa! Piłka poza linią końcową i mamy rzut rożny dla Wisły. Wrzutka w pole karne. Brawo, ładna, co najważniejsze, skuteczna parada bramkarza.
Był na posterunku, miał obronić to uderzenie i obronił. Oby więcej takich udanych interwencji.
Pokazują mu się partnerzy. Gol! No i mamy jeden do zera. Pierwsza i mam nadzieję nie ostatnia bramka w tym meczu. Trochę zmieni nam to obraz gry.
Na pewno jedna drużyna będzie teraz grała na luzie, druga będzie goniła wynik. Przysłuży się to dramaturgii spotkania.
Świetnie sobie poradzili i znakomicie skierowali piłkę w siatkę. Piłka leci w pole karne, przepiękna bramka.
Prawda, ale najpiękniejsze było to precyzyjne dośrodkowanie.
Co za główka, kapitalna bramka, znalazł się w idealnym miejscu.
Wielokrotnie powtarzałem, piłkarz też musi pracować głową. Bardzo zadowolony trener z tej bramki, ale jednocześnie uczula swoich piłkarzy, by nie dali sobie teraz tego prowadzenia odebrać.
Przypomnę, prowadzi Wisła Kraków. Spokojnie, powoli budują ten atak, nie spieszą się, nie chcą zrobić czegoś pochopnie. Przeciwnik chce wymusić błąd. Pierwsze czterdzieści pięć minut za nami. Zaczynamy drugą część meczu.
Ciekawe, czy Wisła utrzyma prowadzenie z pierwszej części spotkania.
Rozrzucenie do boku. Zacentrował, teraz tylko dobrze uderzyć. Mogło być groźniej, gdyby piłka nie skozłowała.
Ale ta murawa, zapomnijmy o niej.
Damian Zbozień. Michał Nalepa. Daleko wybijają. Ankur. Wulnet Basza. Uwaga, strata i przeciwnik przy piłce.
Czeka na nadbiegających kolegów. Jest groźnie, może strzelać! Pierwszorzędna interwencja, przeciwnik nie zdobywa gola.
Niewykluczone, że broniąc to uderzenie bramkarz dał zespołowi zwycięstwo.
Jesus Imaz. Nękali, nie ustawali w wysiłkach i ostatecznie rywale musieli posłać piłkę poza linię boczną. Za chwilę wznowienie gry z autu. Obaj trenerzy zdecydowali się wprowadzić na boisko rezerwowych graczy. Minęło piętnaście minut drugiej połowy. Dobre podanie za plecy obrońców. Z tej akcji już nic nie będzie. Strzela! Piłka trafia w gracza z pola. Rzutem z autu pod polem karnym rywala rozpoczną grę. Za chwilę zmiana w składzie drużyny Wisły Kraków. Damian Zbozień. Michał Nalepa. Wymieniają piłkę między sobą. Piłka w pole karne, są tam koledzy. Oddalają grę od strefy obronnej. Ach, wydawało się, że a jednak przejął. Michał Nalepa. Świetne wejście na skrzydle. Wymiana podań między... Jest szansa! Świetnie blokuje ten groźny strzał. Jesus Imaz. Może teraz ruszyć skrzydłem. Atak pozycyjny długo rozgrywany, jakby chcieli uśpić czujność rywala. Ładna akcja skrzydłem, jest teraz szansa na dośrodkowanie. I będziemy mieli zmiany w obu zespołach. Damian Zbozień.
Nie dawali rywalom spokoju i zmusili ich do błędu. Łatwa strata. Niestety podanie niecelne, piłka opuściła boisko i rywale zaczną od rzutu z autu. No i kolejne jego dobre podanie. Kapitalna interwencja w porę, przeciął to podanie. Małecki. Sporo miejsca na skrzydle. Ma trochę wolnego. Jest okazja do strzału. Wybronił ten strzał, ale piłka nadal na boisku. Dobrze, do przodu. Dobre, skuteczne podanie. Wspaniale przechwycił. Może stąd strzelać. Jest kolejna bramka i mają już dwubramkową przewagę.
Byle tylko za bardzo nie uwierzyli w siebie i swoje zwycięstwo, bo to może spowodować zbytnie rozluźnienie szyków.
W powtórce widzimy, że bramkarz był kompletnie zaskoczony tym strzałem.
Strzelec wykorzystał fakt, że przy tak niewielkiej odległości reakcje bramkarza zależą mocno od jego ustawienia i równowagi. Praktycznie pozbawił go tym samym szans na reakcję.
No, przewaga zaczyna być widoczna. dwa do zera. Ankur. Jankowski. I od końcowego gwizdka arbitra dzieli nas dziesięć minut. Ankur. Steinbors. Ależ pechowe podanie i strata. Out. Piłka dla Wisły. Patryk Małecki. Wulnet Basza. No, zażegnali niebezpieczeństwo. Piłka wychodzi na aut, rozpocznie Wisła.
Słychać na trybunach, że kibice mają już tego dość. Ich ulubieńcy nie są w stanie nawet odzyskać piłki, a przecież przegrywają. Nie tak to sobie fani wyobrażali. Muszą dać z siebie więcej.
Ma dobrą okazję do strzału. Dogrywa piłkę do lepiej ustawionego kolegi. Jest gol! Trybuny szaleją, proszę państwa! Co za emocje!
Z tak małej odległości niby wystarczy przyłożyć nogę, ale najpierw trzeba się znaleźć we właściwym miejscu, we właściwym czasie.
Dzisiaj można o nim powiedzieć, że jest prawdziwym utrapieniem bramkarza rywali. Pokonał go już drugi raz. No i teraz realizator pokaże tę bramkę z innej kamery.
Realizator pokazuje reakcję trenera. Jest wyraźnie dumny z postawy swojej drużyny w tym meczu.
Mecz powoli dobiega końca, ale dla jednego z rywali sprawa nie wygląda zbyt różowo. Nie bardzo mu się to udało. Strata piłki. Zbozień. Jankowski. Wulnet Basza. Koniec meczu. Zwycięzcą jest Wisła Kraków. Muszę powiedzieć, że zrobili na mnie ogromne wrażenie. Kontro.